Stacja Wrocław Główny. Station Wrocław Główny. Stacja docelowa Ziębice. Destination Ziębice. Następna stacja Smardzów Wrocławski.
A w basenie, bo słuchaj, czy ja mam jej prezent od razu?
Next station Smardzów Wrocławski. Stacja docelowa Ziębice. Destination Ziębice. Następna stacja Żórawina. Next station Żórawina. Stacja docelowa Ziębice. Destination Ziębice. Następny przystanek Węgry. Next stop Węgry. Stacja docelowa Ziębice. Destination Ziębice. Następna stacja Boreczek. Next station Boreczek. Stacja docelowa Ziębice. Destination Ziębice. Następny przystanek Warkocz. Next stop Warkocz. Stacja docelowa Ziębice. Destination Ziębice. Następna stacja Strzelin.
Next station. Strzelin. Stacja docelowa. Ziębice. Destination. Ziębice. Następny przystanek. Biały Kościół. Next stop. Biały Kościół. Stacja docelowa. Ziębice. Destination. Ziębice. Następna stacja. Henryków. Next station. Henryków. Stacja docelowa. Ziębice. Destination. Ziębice. Następna stacja. Ziębice. Next station. Ziębice. Stacja docelowa. Ziębice. Destination. Ziębice. Stacja Ziębice. Station. Ziębice.
Pociąg skończył bieg, proszę wysiadać.
This train has terminated. Please leave the train.